Dzień dobry, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie na kolejnej rozgrzewce dla mózgu Best Brain, czyli tego miejsca w sieci, gdzie staramy się raz w tygodniu z Wami rozwinąć Waszą wyobraźnię, pamięć, rozgrzać swój umysł przed zajęciami dnia codziennego. Nieważne, czy oglądasz nam rozgrzewkę na żywo, czyli 28 kwietnia o godzinie 9:30, czy nagranie, na pewno przyda Ci się dobry czas jakiegoś konkretnego ćwiczenia dla mózgu. Ja nazywam się Bartłomiej Boral i jestem jednym z założycieli Best Brain, czyli Szkoły Rozwoju Umysłowego, gdzie robimy zajęcia zarówno dla dzieci, jak i dla dorosłych z zakresu rozwoju umysłowego. Stworzyliśmy autorski program Best Brain Iceberg, gdzie poprzez trening mnemotechniczny możemy rozwijać umiejętności wyższe, takie jak koncentracja uwagi, szybkość kojarzenia informacji, szybka nauka i tak dalej, i tak dalej. Ale dzisiaj najważniejsza jest rozgrzewka Twojego umysłu, Twojej głowy. Dlatego przygotowałem dla każdego z Was właśnie dzisiaj ćwiczenie, którego dawno już nie było na naszym kanale. Jeżeli w ogóle jesteś pierwszy raz na takiej rozgrzewce, to zachęcam Cię, wróć do poprzednich rozgrzewek, bo jest ich już bardzo, bardzo dużo i można z nich sobie skorzystać. Zasubskrybujcie nasz kanał, jeżeli tego jeszcze nie zrobiliście. A dzisiejsza rozgrzewka będzie polegała na tym, że zobaczycie za chwilę na ekranie zdjęcie. Będzie to jakieś zdjęcie przedstawiające, a co przedstawiające zobaczycie. I będzie waszym zadaniem przyjrzeć się temu zdjęciu przez około 15 sekund. Po 15 sekundach zdjęcie zmieni się na kolejne zdjęcie. I to jest ta nowość, że nie będzie jednego zdjęcia, tylko będą dwa. I to drugie zdjęcie będzie o tyle ciekawe, że będzie odwrócone do góry nogami. Okay? I też się przyglądasz temu zdjęciu i próbujesz też zapamiętać wszystko, co na tym zdjęciu widzieć. Masz na to również 15 sekund. Kiedy już drugie zdjęcie zniknie, zadam Ci różne pytania dotyczące zarówno pierwszego, jak i drugiego zdjęcia i Twoje zadanie będzie odpowiedzieć na kartce jak największą liczbę pytań, którą zadam. I potem sprawdzimy odpowiedzi. To ćwiczenie jest z jednej strony bardzo, może się wydawać proste, ale z drugiej strony zastanów się, jak często próbujesz zapamiętać coś z obrazka. A jak często próbujesz patrzeć na coś, co jest do góry nogami i jeszcze coś z tego zapamiętać. Zobaczysz, że to nie jest takie proste zadanie, że wymaga pewnego wysiłku, ale na końcu powinien przyjść fajny relaks i taka radość, że wykonało się ćwiczenie. Mam nadzieję, że jesteście gotowi. Próbujemy wykonać to ćwiczenie. Udostępniam ekran, na ekranie będzie pierwsze zdjęcie. Pierwsze zdjęcie będzie odwrócone normalnie, w sensie nie będzie odwrócone do góry nogami. Drugie zdjęcie natomiast będzie odwrócone do góry nogami. Uwaga, uwaga. Zaraz zobaczycie ekran.
Ok, powinniście już widzieć. 3, 2, 1, czas start. 15 sekund dla Was. 10 sekund. 5 sekund. Ok. I drugie zdjęcie. Nie odwracajcie głowy, patrzcie na zdjęcie tak, jak je widzicie. I jeszcze 5 sekund. Ok. Słuchajcie, mam nadzieję, że wykonaliście dobrą pracę, że w waszej głowie zostało sporo z tego, co widzieliście. I pierwsze pytanie. Słuchajcie, zapisujcie odpowiedzi na swoich kartkach, nie na czacie, tak żebyśmy mogli, żeby każdy mógł skorzystać z tego ćwiczenia i z własnej pamięci. Pierwsze pytanie, czy na pierwszym zdjęciu było widać fragment nieba? Nie mówię o jakimś odbiciu nieba, jakiejś szybie czy coś, tylko czy było widać prawdziwe niebo. Drugie pytanie, czy na pierwszym zdjęciu było więcej niż czworo ludzi? Na pierwszym zdjęciu była tabliczka z napisem. Jakiego koloru był napis? Czy jakiego koloru były litery na tej tabliczce? Ile osób miało nakrycie głowy na pierwszym zdjęciu? Pytanie kolejne. Czy na drugim zdjęciu, tym odwróconym do góry nogami, było widać niebo? Czy na tym drugim zdjęciu było więcej niż jedna doniczka z kwiatkami? Czy na ulicy, na tym drugim zdjęciu, namalowane były jakieś linie? Czy było jakieś okienko, zarówno na pierwszym, jak i na drugim zdjęciu, z zamkniętymi okiennicami? Czy było okno z zamkniętymi okiennicami? Było ósme pytanie. Jakiego koloru były zasłony na drugim zdjęciu?
Kolejne pytanie, czy na którymkolwiek zdjęciu był jakiś znak drogowy? Na drugim zdjęciu był jeden samochód i miał felgi. Tak? Jakiego koloru były te felgi? Czyli mam dla tych, którzy nie są specjalistami od motoryzacji, felga to jest ten środek w oponie, można powiedzieć najprościej. Mamy koło czarne i w tym kole oponę czarną i w tej oponie jest jakiegoś koloru felga. Jakiego koloru były te felgi? Ok. I ostatnie pytanie. Jakiego koloru głównie spodnie, miała pani na rowerze? Ok, 12 pytań. Słuchajcie, wiem, że było ciekawie. Niektóre pewnie dla Was pytania były bardzo trudne. Mogliście mieć poczucie, o nie, jak to możliwe, że w ogóle takie rzeczy pyta. <laughs> Ale to jest ważne, żeby zapytać o różne szczegóły, bo wtedy nasz mózg próbuje sobie to przypomnieć, czyli wykonuje konkretną pracę. A jak pewnie wiecie z naszych różnych rozgrzewek, nasz mózg jest inteligentnym leniem. Każdego mózg jest inteligentnym leniem. Znaczy, jeżeli nie potrzebuje, nie widzi sensu w wydatkowaniu energii, to nie będzie robił tego, co ma zrobić. Jak się chcemy czegoś nauczyć, ale stwierdzimy, że nam się nie chce, że to jest nudne, to nasz mózg będzie mówił, ale super, to ja też tego nie będę robił, bo mi się nie chce wydatkować energii, bo po co? I jeżeli my go nie zmusimy do tego, żeby wykorzystał swoje umiejętności, to on będzie trochę w takiej stagnacji. Nie będzie rozwijał się w takim znaczeniu, nie będzie trenował, często nie będzie wytwarzał większej liczby neurotrofin, czyli substancji odżywczych komórek nerwowych. Dlatego zadawanie szczegółowych pytań ma sens, nawet jeżeli nie byliście w stanie udzielić poprawnej odpowiedzi, ale udzieliliście jakiejkolwiek odpowiedzi. Sprawdźmy, słuchajcie, jakie są prawidłowe odpowiedzi. Jestem bardzo ciekaw waszego wyniku. Pierwsze, nie, nie było nieba na pierwszym zdjęciu. Drugie, tak, było więcej ludzi. Trzecie, czarne. Czwarte, jedna osoba miała kapelusz. Czarne były oczywiście literki w tym trzecim pytaniu. Czwarte, jedna osoba była w nakryciu głowy. Piąte, nie, nie było nieba również na drugim zdjęciu. Szóste, tak, było więcej doniczek z kwiatkami. Siódme, tak, były narysowane linie, były to linie parkingowe. Ósme, tak, było jedno okno z zamkniętymi okiennicami, dokładnie na pierwszym zdjęciu. Za chwilę zobaczycie te zdjęcia jeszcze. Dziewiąte, białe były zasłony. Dziesiąte, nie, nie było żadnego znaku drogowego. 11., białe były felgi w samochodzie i 12., czarne spodnie głównie czarnego koloru spodnie miała pani na rowerze.
Dajcie znać, ile macie dobrych odpowiedzi na czacie, czyli szybko mówiąc, pierwsze nie, drugie tak albo więcej, trzecie czarne, czwarte jeden, piąte nie, szóste więcej albo tak, siódme tak, ósme tak, dziewiąte białe, dziesiąte nie, 11. białe, 12. czarne. Takie są odpowiedzi. Myślę, że każdy wynik jest dobry i to jest najważniejsza wiadomość dla każdego z Was, że każdy wynik jest dobry. Nawet jak macie 0, to jest super. Agnieszka tutaj pierwsza napisała swój wynik, brawo, 10 to jest szaleństwo, naprawdę, 9, Ola, wow, brawo, ale się cieszę bardzo, to naprawdę wysokie, wysokie wyniki. Pokażę Wam te zdjęcia jeszcze raz, żebyście mogli zobaczyć, jak one wyglądały i gdzie tam się pomyliliście i jak było naprawdę. I już Wam pokazuję. Ciach, ciach. To było pierwsze zdjęcie i tutaj no nie ma nieba, tu są tylko wzorki, które mogą Was trochę zmylić. Czarne spodnie, było tutaj piątka ludzi, czarne literki na znaku drogowym i tutaj właśnie to zamknięte okno, zamknięte okienice. Przepraszam za to jajko, gdzieś mi mignęło w drugą stronę. Tutaj mamy kwiatki, drugie kwiatki, linie, białe felgi, białe zasłony, otwarte okiennice są tu i tu, nie ma nieba. Zobaczcie, jak to zdjęcie wygląda inaczej, kiedy odwrócimy je normalnie. Zupełnie inaczej się nie patrzy, prawda? Dużo, dużo łatwiej i rozsądniej. To tyle. Słuchajcie, mam nadzieję, że bardzo dobrze się bawiliście, że to ćwiczenie sprawiło Wam dużo, dużo fanu po prostu i że czujecie się trochę, trochę rozgrzani. O, jeszcze Agnieszka tutaj widzę, że się pochwaliła na Instagramie swoim wynikiem piątka. Brawo, piątka to piątka, to nie ma co tutaj jakiś ronić smutku, to jest fantastyczny wynik, bo to jest Twój wynik, ale 5 to naprawdę jest prawie połowa punktów, także gratuluję. Słuchajcie, życzę Wam pięknego, pięknego czasu dzisiejszego dnia, żebyście się rozgrzewali umysłowo na każdym zadaniu, które macie do wykonania, żebyście nie podchodzili do tego, o nie, mi się nie chce, tylko oj, fajnie, że mogę coś zrobić, fajnie, że mogę zaangażować swój mózg, że mogę wykorzystać ten cudowny potencjał i talent, który otrzymałem od Pana Boga w postaci mózgu i jego umiejętności. Życzę Wam pięknego dnia. Pamiętajcie o zasubskrybowaniu naszego kanału i zachęcam do obejrzenia wszystkich innych materiałów. Dopiero co pojawiła się nowa seria na naszym kanale Edukacja bez cenzury. Był pierwszy odcinek został wyemitowany w ubiegłym tygodniu. Mam nadzieję, że przypadnie Wam do gustu. Nagraliśmy bardzo dużo dobrego materiału i kolejne odcinki przed nami, także polecajcie tym, którzy mogą skorzystać z wiedzy na temat edukacji dzieci, bo naprawdę staramy się mówić tak, jak jest i tak, jak wynika z naszego ogromnego doświadczenia pracy z młodymi ludźmi. Pięknego dnia, trzymajcie się, cześć!